Straż Miejska jest samorządową służbą pierwszego kontaktu, więc otrzymaliśmy telefon od pracownika starostwa, że po parkingu tutaj biega borsuk. No więc jest to sytuacja nietypowa, niebezpieczna. Później był drugi i trzeci telefon od mieszkańców, którzy no, byli zszokowani, że borsuk biega w centrum miasta, ale bardzo szybko patrole Straży Miejskiej odizolowały tego zwierzaka, został zagoniony tutaj na zaplecze do magazynku, tam gdzie są składowane jakieś skrzynki, papiery. Został wezwany schronisko dla zwierząt, które bardzo sprawnie, bez szkody dla zwierzęcia odłowiło. No i teraz właśnie jest zawożony do lasu, żeby sobie tam w swoim środowisku naturalnym mógł żyć. Borsuk nie doznał żadnych obrażeń, nikomu też się nic nie stało. Sprawna akcja zakończona sukcesem.
Po prostu zgłodniał.
Tak, zgłodniał, ewentualnie no, po zimie wybudził się i po prostu również no, być może przypadkowo tutaj przyszedł na teren miasta.